Pismo Święte uczy, że ci, którzy służą w Kościele, nie mogą używać zaszczytnych tytułów. Więc ja się pytam, dlaczego niektórzy każą się ludziom nazywać eminencjami, ekscelencjami, no czy chociażby tym tytułem proszę księdza. Może nie wszyscy wiedzą, ale ten tytuł ksiądz pochodzi od staropolskiego książę. Książę. Ksiądz to jest książę, czyli tak jakby ktoś uważał, że jest księciem wśród, wśród ludu Bożego i tak każe się do siebie zwracać. Pismo Święte mówi, że ci, którzy służą w Kościele, nie mogą zakładać jakichś takich zaszczytnych szat, które by wskazywały, że są bardziej pobożni niż inni, że mają inną kwalifikację duchową niż inni. Więc pytam się, dlaczego niektórzy prześcigają się wręcz w wymyślaniu coraz bardziej wymyślnych czapek, szat, yy, ubrań liturgicznych i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? Pismo Święte mówi, że ktoś, kto chce służyć w Kościele, musi najpierw udowodnić, że potrafi się zaopiekować samym sobą, że potrafi się zająć swoją własną rodziną, swoją żoną, swoimi dziećmi, swoim domem. Więc ja się pytam, to dlaczego na urzędy kościelne powołuje się ludzi, którzy nie przepracowali w swoim życiu ani jednej godziny? Ani jednej godziny. Nie mają swoich własnych domów, nie płacą rachunków, nie mają żon, a nawet zabraniają wstępować w związki małżeńskie. Nieprawdopodobne. Nieprawdopodobne. Pismo Święte mówi, że ktoś, kto ma zamiar służyć w Kościele, musi być nienaganny. Nienaganny to nie znaczy bez grzechu. To nie znaczy bez grzechu. Nienaganny to jest taki, pod adresem którego nie można wysunąć żadnych poważnych zarzutów. Nie można mu udzielić nagany w żadnej poważnej sprawie. Więc ja się pytam, to dlaczego na urzędach kościelnych zasiadają po, czasami, no nie wszyscy oczywiście, nie wszyscy, ale czasami pospolici przestępcy, którzy są potem kryci przez swoich zwierzchników, a czasem ci zwierzchnicy też są pospolitymi przestępcami.
Wreszcie, Pismo Święte mówi, że ten, kto służy w Kościele, powinien być wśród ludzi i troszczyć się o nich. Powinien płakać z płaczącymi, jeżeli są trudne czasy, i radować się, cieszyć się z tymi, którzy się cieszą, którzy, którzy przeżywają w swoim życiu wspaniałe chwile. Więc ja się pytam, dlaczego niektórzy podający się za sługi Boże nie tylko nie są wśród ludzi, ale mieszkają w jakichś pałacach biskupich, jeżdżą limuzynami i trzeba się do nich umawiać na audiencję. Odpowiedź na te pytania w gruncie rzeczy jest, jest bardzo prosta. W gruncie rzeczy jest bardzo prosta, ale żeby udzielić tej odpowiedzi, to trzeba sobie uzmysłowić jedną podstawową rzecz. I pozwólcie, że przeczytam wam jedną wypowiedź apostoła Pawła, która została zapisana w liście do Rzymian w dziewiątym rozdziale. Apostoł Paweł pisze tam tak. Jeśli ktoś nie ma Ducha Chrystusa, to nie należy do Niego. Jeśli ktoś nie ma Ducha Chrystusa, to nie należy do Niego. I kochani, musicie sobie uzmysłowić jedną podstawową sprawę. Milionom Polaków, milionom Polaków wmówiono, że należą do Chrystusa, czyli że są chrześcijanami, ponieważ urodzili się w kraju o tradycjach chrześcijańskich, zostali pokropieni wodą w niemowlęctwie i nazwano to chrztem. Przystąpili do tak zwanej pierwszej Komunii Świętej. Odprawili tak zwane dziewięć piątków. Dziewięć piątków odprawili. No to, no to odprawili dziewięć piątków i są chrześcijanami. Albo od czasu do czasu biorą udział w jakimś nabożeństwie i z tego powodu mają myśleć, że są chrześcijanami, że należą do Chrystusa. Albo nawet niektórzy, nie tyle, że od czasu do czasu, niektórzy pięćdziesiąt razy dziennie biorą udział. I niejako na tej podstawie mamy sądzić, że oni są, że oni należą do Chrystusa. A niektórzy to wstąpili nawet do seminariów Zostali jakoś tam wyświęceni, przywdziali jakieś wspaniałe szaty i z tego powodu mamy sądzić, że oni przynależą do Chrystusa. Więc, kochani, pozwólcie, że przeczytam wam jeszcze raz, żebyście to dobrze zrozumieli. Jeśli ktoś nie ma Ducha Chrystusowego, to nie należy do Niego. To nie należy do Chrystusa. Rozumiecie? Biblia nie mówi, ten nie należy do Chrystusa, kto nie został pokropiony w niemowlęctwie. Ten nie należy do Chrystusa, kto nie chodził na religię. Ten nie należy do Chrystusa, kto nie został wyświęcony. W ogóle nie podaje tego kryterium. Biblia mówi wyraźnie, kto nie ma Ducha Chrystusa, ten nie należy do Niego. Bo musicie uchwycić tę właśnie kluczową rzecz, że Kościół nie jest instytucją. Kościół nie jest jakimś biurowcem. Kościół nie jest jakąś korporacją. Nie można się do Kościoła zapisać. Nie można iść do jakiegoś urzędu, do jakiejś kancelarii parafialnej, spełnić wymogów formalnych, wypełnić jakieś formularze, nauczyć się jakichś formułek, coś tam wyrecytować, zdać egzamin i w ten sposób wstąpić do, do Kościoła. Do Kościoła nie wstępujemy poprzez nawet bardzo gorliwe praktyki religijne. Do Kościoła nie wstępujemy nawet poprzez to, że ludzie zaczną nas traktować jako osoby duchowe, duchowne, czyli takie jakieś wyższego rzędu. Nie wstępujemy w ten sposób do Kościoła. Nie ma na świecie takiego biura podawczego, takiej kancelarii, takiego urzędu, gdzie można by złożyć wniosek, podanie o przyjęcie do Kościoła. Bo Kościół jest czymś mistycznym, jest rzeczywistością duchową. Jego, znaczy instytucji tego Kościoła nie widać na tej ziemi. I może być tak, że po jednej stronie ulicy mamy wspaniałą katedrę ze wspaniałymi zdobieniami, ze wspaniałymi duchownymi, którzy przywdziali wspaniałe szaty, to po jednej stronie ulicy. A po drugiej stronie ulicy mamy ławeczkę w parku, na której siedzą dwie babcie i modlą się do Boga. I, i, i może się okazać, że to, co się dzieje w tej katedrze, Kościołem nie jest, a te dwie starsze osoby, które siedzą na ławeczce i w szczerości serca wołają do Boga, one Kościołem je, one Kościołem są. Bo Kościół nie jest instytucją. Kościół jest rzeczywistością duchową. Kto nie ma Ducha Chrystusa, ten nie należy do Niego. I teraz ktoś może sobie zadać w takim razie pytanie. To skoro te wszystkie rzeczy nie pozwalają na to, żeby się w cudzysłowie zapisać do Kościoła, nie świadczą o tym, że jesteśmy Kościołem i jesteśmy w Kościele, to w takim razie co świadczy? No, w tych czasach, kiedy za publiczną modlitwę albo za przyjęcie chrztu można było być rzuconym na pożarcie lwom, albo ukrzyżowanym, albo spalonym żywcem, no to można było domniemywać, można było mieć, mówić z pewną taką dozą prawdopodobieństwa, że ci, którzy to robią, faktycznie być może mają tego Ducha Chrystusowego. Natomiast teraz absolutnie. Dlatego, że to, czy mamy Ducha Chrystusowego, czy nie mamy Ducha Chrystusowego, nie zależy od zewnętrznych czynności. Czy nie ma takiego obrzędu, który mógłbym wypełnić i on by mi zagwarantował to, że Duch Chrystusowy we mnie zamieszka i przez to ja zacznę należeć do Chrystusa. Więc w takim razie, jeżeli nie te czynności zewnętrzne, to co? Pozwólcie, że przeczytam wam krótki fragment z Ewangelii według Łukasza. Przeczytam wam słowa, które wypowiedział Jezus Chrystus. No bo jeżeli chcemy się dowiedzieć, co zrobić, żeby mieć Ducha Chrystusowego w sobie i przez to należeć do Chrystusa, no to musimy zapytać samego Chrystusa, no bo On będzie wiedział najlepiej. Więc pozwólcie, że przeczytam wam bardzo króciutki fragmencik. Posłuchajcie. W Ewangelii yy, według Łukasza w czternastym rozdziale jest napisane tak. Jeśli ktoś przychodzi do mnie, lecz bardziej miłuje swego ojca, matkę, żonę i dzieci, braci i siostry, a także swoje życie, nie może być moim uczniem.
Kto nie dźwiga swojego krzyża i nie idzie za mną, nie może być moim uczniem. I troszkę dalej. Tak więc żaden z was nie może być moim uczniem, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada. Wszystkiego, co posiada. Nieprawdopodobne. To jak to? To chrześcijanami mogą zostać tylko jacyś pustelnicy, jacyś mnisi, co porzucili y, swoje rodziny, nic nie mają, mieszkają gdzieś y, na pustyni, w jakichś kryjówkach, w jakichś ziemiankach. Nie. Możemy używać rzeczy, które są tutaj na tym świecie, ale mamy się ich wyrzec. To znaczy, masz uklęknąć i powiedzieć: Panie Jezu, ja mam takie i takie plany w życiu. Ja marzę o tym i o tym. Chciałbym mieć żonę, dzieci. Chciałbym, żeby dzieci były zdrowe, żeby miały różne talenty. Chciałbym je posłać na lekcję francuskiego, na lekcję skrzypiec. Chciałbym mieć kochającą żonę. Chciałbym mieć fajny dom. Nie jakąś wielką willę, ale taki normalny dom, o jakim zawsze marzyłem. Chciałbym mieć samochód, żeby móc robić zakupy i, i nie targać tych toreb. Chciałbym mieć normalną pracę, żeby godnie za, zarabiać. Chciałbym być zdrowy. Nie chcę leżeć w szpitalu podłączony do tych wszystkich urządzeń, do tych wszystkich rurek. Chciałbym to wszystko. Marzę o tym wszystkim. Ale jeżeli Ty masz dla mnie inne życie, jeżeli Ty postanowisz, że moje dzieci będą niepełnosprawne, albo w ogóle nie będę miał rodziny, będę żył w samotności, samotny jak pies, że będę dręczony w pracy, że praca będzie bardzo ciężka i bardzo niegodziwie opłacana, że nie będę miał tego domu, będę gdzieś pokój wynajmował, nawet nie mieszkanie będę wynajmował, tylko pokój w tym mieszkaniu będę wynajmował, bo nie będzie mnie stać na to, żeby, żeby wynająć całe mieszkanie. I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli, jeżeli ty masz, ty uznasz, że to jest dla mnie lepsze, to ja to przyjmuję. Ja mam swoje marzenia. Ja pragnę tego czy tamtego.
Ale swoje życie oddaję w Twoje ręce. Ty weź moje życie w swoje ręce i uczyń to moje życie takim, jakim Ty byś chciał, żeby było. Poślij mnie tam, gdzie chcesz mnie posłać. Użyj mnie do tego, do czego mnie chcesz użyć. Bo ja już nie żyję dla siebie, tylko żyję wyłącznie dla Ciebie. Żyję wyłącznie po to, żeby spełniać Twoje plany, nie moje. Mam marzenia. Przyznaję się do nich. Tak, mam je. Pragnę tych wszystkich rzeczy, które wymieniłem. Ale swoje życie, swoje plany i swoje marzenia oddaję Tobie. Ty je weź i zrób z nimi to, co uważasz za słuszne. To, taki akt, taką modlitwę nazywamy oddaniem swojego życia Jezusowi. I kiedy ktoś, świadom swojej grzeszności, świadom tego, że, że nie spełnia Bożych kryteriów, że nie zasłużył na Bożą miłość, że nie zasłużył na to, aby po śmierci trafić do nieba, że nie nadaje się do nieba. Jeżeli ktoś, mając taką świadomość, prosi Jezusa o to, żeby się nad nim zlitował i żeby przyjął Jego życie, wziął to życie i nie ze względu na to, jacy my jesteśmy, ale ze względu na to, że Jezus jest miłosierny ponad wszystko. Jest łaskawy ponad wszystko. Ze względu na Jego miłość i ze względu na Jego łaskę. Prosimy Go, żeby to nasze życie przyjął i zrobił z nim, co On uważa za słuszne, to wtedy On to życie przyjmie i podaruje nam swojego ducha, który w nas y, zamieszka. I wtedy dopiero należymy do Jezusa Chrystusa. Wtedy dopiero należymy do Kościoła Jezusa Chrystusa. Wtedy dopiero możemy powiedzieć, że jesteśmy Jego uczniami. Bo posłuchajcie, jeśli ktoś przychodzi do mnie, lecz bardziej miłuje swego ojca i matkę, żonę i dzieci, braci i siostry, a także swoje życie, nie może być moim uczniem.
Tak więc żaden z was nie może być moim uczniem, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada. Dopiero jeżeli w modlitwie wyrzekniesz się wszystkiego, co posiadasz i oddasz swoje życie Jezusowi w stu procentach, to dopiero wtedy On to życie przyjmie i podaruje ci Ducha Bożego. W takim razie wróćmy do tego zasadniczego pytania. Czy można w ogóle być duchownym i nie należeć do Chrystusa? No jasne, że można. Bo w tych systemach religijnych, które zrodziły się z woli ludzkiej, a nie Bożej, na przestrzeni wieków, żeby zostać duchownym, no to trzeba spełnić jakieś tam formalne wymagania. Trzeba zapisać się do jakiejś szkoły. No tak jakby ktoś na fryzjera albo na hydraulika szedł. Składa papiery do jakiejś szkoły. Tam w tej szkole zdaje jakieś egzaminy. Jakieś rozmowy kwalifikacyjne odbywa. A potem jest poddawany jakiemuś rytuałowi, jakiemuś obrzędowi. No i na tej podstawie uważa się, że on nie tylko, że jest chrześcijaninem, ale że on w ogóle jest takim hiperchrześcijaninem. Jest, jest kapłanem Boga żywego. Czyli posiada jakieś takie hiperduchowe moce, którymi może potem służyć innym ludziom. Na podstawie tych formalności. A tutaj widzimy czarno na białym, czarno na białym, że Bóg, kiedy patrzy na człowieka, to On nie sprawdza jego kartoteki, On nie sprawdza jego dyplomów. On ma wgląd w duszę człowieka i sprawdza, czy w człowieku zamieszkuje Duch Chrystusowy. Jeśli Duch Chrystusowy zamieszkuje, to to jest człowiek Boży, to jest człowiek, który przynależy do Chrystusa. Ale jeśli On nie zamieszkuje, to nie ma, to te formalne rzeczy, te zewnętrzne rzeczy nie mają y, żadnego y, znaczenia. Więc jak to jest możliwe, że Pismo mówi, aby słudzy Kościoła nie nazywali się zaszczytnie, nie ubierali się w jakieś specjalne szaty, żeby byli wśród ludzi, a nie mieszkali w pałacach biskupich, co jest w ogóle groteską. Żeby byli nienaganni, a nie ciągle byli pod obstrzałem i byli posądzani o niegodziwe i plugawe czyny. Jak to jest możliwe?
Jak to jest możliwe, że ktoś, ktoś, kto nie tylko podaje się za chrześcijanina, ale podaje się za hiperchrześcijanina, może tak daleko odbiegać od nauczania samego Jezusa Chrystusa? No to wam odpowiedziałem. No to wam odpowiedziałem. Z tego powodu może od, o, o, odbiegać, że on się nigdy w życiu nie, nie nawrócił. Że on nigdy w życiu nie oddał swojego życia Chrystusowi. Po prostu spełnił jakieś formalności. Po prostu wystarał się o jakąś posadę. Tak jak staramy się czasem o posadę kierownika czy jakiegoś menadżera w korporacji. Ale w nim nie zamieszkuje Duch Boży. W nim nie ma Ducha Chrystusowego. Chrystus go nie prowadzi. On nie jest uczniem Chrystusa. W związku z tym, dlaczego się dziwisz? Dlaczego się dziwisz? Właśnie, nomen omen. Dlaczego się dziwisz, że ten człowiek robi dokładnie na odwrót, niż Chrystus nauczał i niż jest to zapisane w Słowie Bożym, w Piśmie Świętym. Ale przy okazji, przy okazji, skoro już poruszamy ten temat, to ja bym chciał zapytać Ciebie osobiście, na czym Ty opierasz swoje chrześcijaństwo? Czy sądzisz, czy naprawdę sądzisz, że Bóg Cię przyjął, że Jezus Cię przyjął i że po śmierci ujrzysz Jezusa i spędzisz całą wieczność z Nim w niebie na podstawie tego, że masz jakąś ocenę z religii na świadectwie wystawioną przez jakąś katechetkę? Albo na podstawie tego, że bierzesz udział w jakichś obrzędach, w których każdy może wziąć udział, nawet niewierzący? Albo na podstawie tego, że y, ukończyłeś jakąś szkołę teologiczną? Jeżeli tak myślałeś do tej pory, to przestań tak myśleć. Przestań tak myśleć, odrzuć te błędne poglądy, odrzuć te błędne myśli o Bogu. Jeżeli chcesz spędzić całą wieczność ze Stwórcą, oglądać Jego wspaniały majestat, cieszyć się obecnością Jezusa, chcesz całą wieczność spędzić u Jego stóp, to musisz Mu teraz za życia oddać swoje życie. Przyjść z tą świadomością, że nie zasługujesz na Jego miłość, że nie zasługujesz na Jego łaskę, że nie zasługujesz na to, żeby spędzić w niebie całą wieczność z Nim, ze świadomością tego, że Twoje miejsce na pewno jest w piekle, że to nie ulega żadnej, żadnej wątpliwości, w żadnym czyśćcu, w żadnym stanie pośrednim, ale że Twoje miejsce jest dokładnie, centralnie w piekle, A potem masz zawołać do Niego: Jezu, weź moje życie na własność, ja Ci je dzisiaj oddaję. Zrób z nim to, co uważasz za słuszne i prowadź mnie dalej, i prowadź mnie dalej, nauczaj mnie i otwieraj moje oczy i spraw, abym był taki, jaki Ty chcesz, żebym był. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, zrób to, zrób to teraz. Zrób to teraz. Wyłącz ten filmik, uklęknij i zrób to teraz. Wypowiedz teraz te słowa, bo od tych słów zależy Twoja wieczność. Wszystkie inne rzeczy nie mają żadnego znaczenia. Nie można kupić Ducha Chrystusowego. Nie można sobie go załatwić i nie można się o niego wystarać w urzędzie ani w kancelarii. Wszystko zależy od postawy Twojego serca. Wszystko zależy od Twojej wiary i Twojej decyzji, co zrobisz ze swoim życiem. Czy będziesz chciał je zachować i będziesz chciał żyć tak, jak Ty chcesz, czy dzisiaj oddasz to życie Chrystusowi? A jeżeli zrobisz to szczerze, jeżeli zrobisz to w przekonaniu, że Twoje miejsce jest w piekle, że zasłużyłeś na piekło i zrobisz to ze w szczerości, szczerze poprosisz Jezusa, aby On przyjął Twoje życie, to On je weźmie. On napełni Cię swoim duchem, On napełni Cię swoim pokojem, swoją radością i będzie Cię jako swojego ucznia prowadził. Będzie Cię prowadził, będzie Cię strzegł, będzie Cię umacniał i zaprowadzi Cię w miejsce, w którym On chce, abyś był i abyś Mu służył. To wszystko na dzisiaj. Dla naszych kochanych widzów podam jeszcze krótką informację. Jeżeli ten film w jakiś sposób Cię zachęcił, dał Ci do myślenia, pomógł Ci zrozumieć pewne kwestie. Nie mówię, że wszystko zrozumiałeś, ale że, że jakąś myśl wziąłeś, jakaś myśl dotknęła Twojego serca i chciałbyś poznawać słowa Jezusa dalej, chciałbyś poznawać Pismo Święte dalej, to w opisie do tego filmu znajdziesz linki, które Ci w tym y, pomogą. Tymczasem to wszystko na dziś. Wyłączamy teraz kamerę i będziemy dyskutować na ten temat.